Dom, dom, dom. Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Nitek. Witam was przy okazji Retro Gadek, ponieważ gramy dzisiaj w grę z 2003 roku. Jest to Nosferatu The Wrath of Malachi. Gra z 2003 roku, więc jak widzicie nie zestarzała się zbyt szybko, <laughs> zbyt ładnie i już straszy na pierwszy rzut oka, na drugi i trzeci także, ponieważ jest grą horrorem, first person horror tak naprawdę, gdzie łazimy po zamku najczarniejszego z czarnych wampira i odszukujemy 12 naszych ziomeczków. Zdaje się, że ich jest 12, tak przynajmniej kojarzę, chyba 12 apostołów i Malachi jako Jezus. W sumie dobra metafora, ciekawe czy jest prawdziwa. Nigdy tej gry w swojej karierze gracza nie skończyłem. Kiedyś w nią zagrałem, ale jakoś trafiła na półkę, potem gdzieś mi kompa wcięło i tak naprawdę no, nigdy nie dokończyłem zabawy z nią. No a poza tym też <laughs> nie miałem odpowiedniego zapach pieluch był odpowiedni, natomiast zapasu pieluch faktycznie nie miałem, żeby tą grę skończyć. Jest ona na wskroś straszna i nie chodzi tutaj tylko o aspekty, które widać, czyli o oprawę wizualną, no bo nie zestarzała się ta gra dobrze, to już żeśmy ustalili. Natomiast to faktycznie klimat tutaj wylewa się z ekranu i jest dość strasznie, zwłaszcza że też ma tak zwane jump scares moments, czyli jest tak cicho, cicho i nagle spierdol, rozpierdol i zawał serca <laughs> człowiek może dostać. Mój pies nazywa się Pchełka, jak już widzicie, wiecie dlaczego. Trochę tą szczęką porusza jak stwory z amnezji. Whatever, chodźmy, bo zaraz będę się go bał. Natomiast no, ja jestem już przywiązany strasznie do tego zwierza, który jest nagrodą właśnie za odprowadzenie jednego z członków no, rodziny, czy też tych ziombli, których znaleźliśmy. Wtedy też dostajemy nowe bronie. Tych broni, jak widzicie, z prawej strony jest trochę. No i jak widzicie, też warto te postacie ratować, co nie jest tak naprawdę konieczne, ponieważ gra jest nacechowana dużą losowością. Losowo są rozmieszczane pomieszczenia niektóre. W losowych tych pomieszczeniach są umieszczani członkowie rodziny, w związku z tym gra za każdym razem jest trochę inna. No a poza tym raczy nas też losowym respawnem potworów, który jest rzeczą akurat dość mocno niezbalansowaną i od 2003 roku nikt tego nie poprawił. W związku z tym szykujcie się na takie niespodzianki, że ładując sobie zapis gry, będziecie witani stadem potworów i będzie od razu walka i może być tak naprawdę to save tak zwany do grobowej deski, czyli zrobiony w niewłaściwym momencie, posyłający was do piachu. Jak widzicie, no z save'owania korzystam dość gęsto, powrót do przeszłości pełną gębą, włącznie z tym, że no nie ma tutaj lizania ran za ścianą, jest system apteczek, więc <laughs> no walą te rozwiązania myszką na kilometr. Natomiast to absolutnie nie przeszkadza to w zabawie, o ile to można nazwać zabawą, i tak naprawdę sama gra klimatem i rozgrywką obroni się poniekąd sama i potrafiła mnie przyciągnąć do siebie ciurkiem na 2 godziny i tak naprawdę no być może spełnię swój mokry sen z dzieciństwa i tą grę faktycznie w końcu przejdę. O kurde!
Ktoś mu musiał zagadać. Oślepiłem go! Fuck yeah! Jezu, jeszcze jeden. To jest portal, który trzeba zniszczyć. Mam nadzieję, że tego dokonam. O te drzwi w ogóle... O kurde, zaś se psa zabiłem. <laughs> Na szczęście ja też zginąłem. Ach, pieprzony Steam. <laughs> Tak, portale są akurat zawsze w tych samych miejscach, natomiast ja o tym sobie zapomniałem. Do momentu, kiedy tego portalu nie rozwalicie, będzie cały czas respił potwory. W związku z tym no, doświadczenie jest nieliche i amunicję szybko się traci, a wiadomo, że amunicja, jak widzicie, jest naszym przyjacielem, a nie jest jej za dużo. <laughs> Idziemy. Fuck. Natomiast to warto nadstawiać ucha do nutek, które wypadają z głosików. O kurde, co to było? O, się zlękłem. Son of a bitch. <laughs> Warto nadstawiać ucho, ponieważ jak widzicie, no muzyka sygnalizuje zbliżające się niebezpieczeństwo i nieraz was przed nim uchroni, <laughs> tudzież po prostu trochę osłabi szok, jaki będzie płynął ze zderzenia z przeciwnikiem. Gra jest no, archaiczna na wskroś, tak jak już mówiłem wcześniej, i łącznie z elementami takimi, że przed pierwszym bossem była dosłownie podłoga usiana apteczkami, co oznaczało tak naprawdę, że za rogiem czai się jeden z mocniejszych przeciwników i tak było w istocie. W związku z tym reguły gry tutaj są <laughs> zachowane i pielęgnowane. No właściwie no, zgodnie z tamtejszymi standardami było to realizowane. Ponadto nie ma tutaj absolutnie żadnej mapy, to jest w ogóle hardcore absolutny. Poruszamy się tutaj na czuja, bez mapy, cały zamek będziecie się uczyli na pamięć. No nie ma tutaj absolutnie żadnej przypominajki, żadnego wspomagania, nic. Jest kompas w lewym górnym rogu wraz z zegarkiem, który odmierza czas do poranku. Gra ma też dwa zakończenia, o czym też warto wspomnieć, aczkolwiek no nie wiem, jak zrealizować ani jeden, ani drugi wariant. Nie zagłębiałem się w to, bo uważam, że to jest no historia moja i nie będę się sugerował tym, co można tutaj zrobić. Natomiast to warto o tym fakcie wspomnieć, że faktycznie są te dwa zakończenia. Jedno być może jest dotrwać do ranka, no ale jak widzicie, czas odmierza się w rzeczywistym czasie, tak naprawdę <laughs> można by rzec. Natomiast no, gramy do 6 rano, kiedy to słońce wzejdzie i pokona zło wszelkie, ponieważ to są wampiry starej daty, wampiry, które reagują poprawnie na światło słoneczne, czyli umierają od niego, a nie świecą jak psu jajka. I to jest oczywiście na propsie. W związku z tym dla mnie jako fana wampirów klasycznego wydania i starej daty urządza mnie to jak najbardziej. Poza tym są też kołki osinowe zresztą. Wracając już do ekwipunków, w którym mamy także muszkiety, wodę święconą, rewolwer i krucyfiks. Są też kołki osinowe, które jak najbardziej zużywamy między innymi na bossów chociażby. <laughs> Gra nie jest wolna od błędów, ona nie jest grą doskonałą, natomiast przymykając na to wszystko oczy, faktycznie można tą grę pokonać jeszcze w roku 2014. Jest to moje zamierzenie, mam nadzieję ją w końcu skończyć, żeby móc się kiedyś pochwalić, że kurde, grałem w ten Nosferatu, grałem, skończyłem, było spoko, bo na razie jest spoko i te wszystkie elementy się zgadzają, oprócz tego, że jej jeszcze po prostu nie skończyłem. Chyba tutaj kiedyś byłem, bo poznaję miejscówkę. Chociaż nie, właśnie sobie przypomniałem, że jest faktycznie jeden element wspomagający, jest to zielona poświata, która pojawia się tylko i wyłącznie w miejscach koło drzwi, które gdzieś tam mamy otworzyć i zwiedzić. Nie ma tutaj też żadnych hitboxów, więc nie celujcie nikomu nigdy w głowę, bo i tak będzie reagował tak, jakby dostał w stopy. Nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. No, o Jezus Maria, stare rozwiązania pełną gębą. Czy tu jest jakiś boss? Fuck. Pies, chodź! Chodź, pchełka. No nie, gdzieś jest. Zniknął. O kurwa. Pojechała winda do góry. Oh my god, <laughs> pewnie pchełka przestawił ją. Gdzie jestem? Aha. No i co? Jedzie winda. <laughs> Fest. Pusta. Dom, dom, dom. Nie czuję jakiejś specjalnej udręki grając w tą grę, mimo tego, że tutaj tekstury... <laughs> What? W ogóle tekstury. Mimo tego dzisiejszego wyglądu, to faktycznie nie robi już takiego wrażenia jak kiedyś, wiadomo. Tak jak mówiłem, nie zestarzała się zbyt godnie. Natomiast to faktycznie można odczuć jakąś satysfakcję tego, że o kurwa! <laughs> Że gra się w klasykę. A, bo można śmiało to myślę, o kurde, zjeżdżam. Boss! O nie. Ale Alojzy. <laughs> Alojzy Trąbka. Okej. Doszliśmy do pojedynku z bossem. Ja 24 sztuki energii. O, są skrzyneczki. W związku z tym save'ik. Bardzo dobre zakończenie dzisiejszych retrogadek. <laughs> Jest machine gun, którego jeszcze nie mam. Być może kiedy uratuję kolejną osobę do swojej wesołej ekipy, dostanę machine guna, ale jeszcze na to się nie zapowiada. Co warto wiedzieć, jeśli chodzi o pojedynki z bossem, to to, że to jest <laughs> boss, że to jest wampir. Nie działa na niego nic, absolutnie prawie że. I należy tak naprawdę pierwszego bossa wystarczyło oblać trochę wodą święconą, a potem znaleźć jego trumnę. Tymczasem widzę, że tutaj... <clears throat> O, babeczka.
Ale patrz, ale pasztet. Szybko woda święcona. Siup! Już, już po niej. O, jeszcze zjawa. Fuck, fuck. Gdzie jest krucyfiks? Kurwa. Muszę się nauczyć tych guzików na pamięć.
What took you so long? Now hurry up. We don't have all day.
Dobra.
We must find the others.
Ty, to już po bossie, to już po bossie. O!
Come on, you foul beasts, I'll get you.
<laughs> To byłoby tyle. To było Nosferatu, Nitek, luźne gadki, <laughs> gikz.pl. Pamiętajcie, żeby tam zajrzeć. Pamiętajcie też, żeby dać piątkę, jeśli chcecie, jeśli wam się podobało. Subskrybować, jeśli chcecie zobaczyć więcej. Nosferatu The Wrath of Malachi. Dobra rzecz na tylko i wyłącznie w jakiejś promocji, no bo gra starej daty, więc wiadomo. <laughs> Natomiast no, <laughs> jeszcze potrafi wzbudzić emocje i rozpalić ten przygasający żar. <laughs> Do zobaczenia następnym razem. Nitek, luźne gadki. Adie!